Kochani, dzisiaj jest odcinek jak stworzyć moją O C, więc zapraszam do oglądania. Pierwsze to są moje oczka, jak możecie zauważyć. Wyszłam w brwi, bo mi się ten tablet wyłączył. Moje oczka to kolor będziecie mieć zaraz. Zobaczycie go na ekranie. To jest ten szary kolor zaznaczony właśnie tutaj, na tym białym. Teraz moje okularki. Moje okularki są tu, są te. Tutaj macie numerek oczu, jakby ktoś nie wiedział. Numerek buzi też macie. Numerek brwi też macie. I właśnie numerek tego też macie. Te, te, tych okularków. Z bluzkami chyba nie będzie problem. Ym, tu macie ponumerowane, a jakby ktoś nie wiedział, to czarno i biały kolorek. Po prostu. Tutaj tak samo. Tutaj y, też y, jasny pudrowy róż, który zaraz wam się wyświetli na ekranie, a czarny już macie, bo wiecie, który to jest. To jest ten właśnie kolorek zaznaczony na ym, biało. O ten. I tutaj ten sam kolorek, tutaj przy tej spódnicy też ten sam kolorek. Tu macie ponumerowany ogonek, to po prostu siedem. A kolory to są, właśnie już wam pokazuję. Czarnego macie już z głowy, bo już wiecie, kto to, który to jest. To jest ten właśnie kolorek. Zaznaczony na biało, zapomniałam powiedzieć. Teraz moje włosy. Tu macie po prostu ponumerowane. Włosy to czterdzieści cztery. Tutaj to macie dwadzieścia siedem. Tutaj też macie ponumerowane, tutaj też po prostu pięć. A koloru to już macie z głowy, bo już wam pokazywałam. Tylko może właśnie różowy wam przypomnę.